Hejka, dzisiaj robimy challenge 24 godziny na biało. Już jesteśmy przebrane, więc idziemy na miasto. Wsiadamy do samochodu i jedziemy. Najpierw jedziemy na zakupy, potem na jedzenie i do kina. Już zaparkowałyśmy i idziemy na zakupy. Bierzemy koszyk i wkładamy lody, chipsy, batony, pizzę. Co tu się stało? Jeszcze jabłko, zielone jabłko, banan. Brakuje nam jeszcze energetyka, wody i mleka. Ej jakbi, co tu się stało? Dobra, nie wnikam. Dobra, to już wszystko, więc idziemy do kasy. Biorę torbę i poczekam przed sklepem na Elizę. Później pójdziemy do fryzjera, a teraz wchodzimy do kina. Bierzemy sobie popcorn i idziemy na film. Film się skończył, ale przed fryzjerem pójdziemy na pizzę. Bierzemy kawałek pizzy, siadamy i sobie na spokojnie zjemy. My już zjedliśmy i idziemy do fryzjera farbować włosy. Teraz siadamy i farbujemy. Oh my god, jak my dziwnie wyglądamy w tych białych włosach jak jakieś bałwany. O, Eliza ma rudo-brązowe włosy, ja zmieniam te włosy, bo wyglądam jak bałwan. Eliza jednak zmieniła zdanie i chce być znowu blondynką.
Ładnie wyglądasz. Eliza, chodź, już idziemy. Idziemy do samochodu, a potem do domu. My już wsiadłyśmy, więc odjeżdżamy. Eliza już parkuje. Wysiadamy i idziemy. Dobra, już jesteśmy, więc idziemy się przebrać w piżamę. My już się przebrałyśmy. Eliza ma białą bluzkę na ramionczka i takie spodnie, a ja mam te same spodnie co Eliza i białą bluzkę na ramionczka. Idziemy do łazienki się uczesać. Najpierw ty, Eliza. Eliza się poszła umyć, a ja się uczeszę. Jestem uczesana, więc idę się umyć. Już się umyłam, więc idę spać. Ja już wstałam, Eliza też powoli wstaje. Pójdę się najpierw uczesać. Moja fryzura gotowa, więc czas umyć zęby. Teraz się przebiorę i jestem gotowa. Z Elizą jedziemy na jakieś śniadanie. Dobra, już jesteśmy niedaleko. Parkujemy i wchodzimy do restauracji. Eliza ma już gotowe śniadanie, więc zaczynamy jeść. Było bardzo dobre. Jadłyśmy naleśniki. A teraz jedziemy na lekcję tańca. Już zaparkowałyśmy i idziemy na górę do sali. Ja już tutaj tańczę.
Eliza też z tyłu tańczy. My tu sobie jeszcze poćwiczymy, a potem idziemy na zaproszenie do Kuby Wojewódzkiego. Dzień dobry, bardzo nam miło, że nas zaprosiłeś, nawet nie śniłyśmy, że to się kiedyś wydarzy. To dla nas wielki zaszczyt. My już jesteśmy po nagrywkach. Tak w ogóle 24 godziny już minęły, mamy nadzieję, że film wam się podobał. Dajcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, a my się z wami żegnamy, papa.